Dzień dobry, witam Cię w serii A W S w pięć minut, w której, jak sama nazwa wskazuje, w czasie poniżej pięciu minut opowiadam Ci o różnych koncepcjach i usługach związanych z A W S-em. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat regionów i stref dostępności. Na początek porozmawiamy o regionach. Region jest to, krótko mówiąc, grupa data center oddalonych o nie więcej niż sześćdziesiąt mil bądź też sto kilometrów. Na chwilę nagrywania tego wideo A W S posiadał dwadzieścia pięć regionów. Regiony te możesz zobaczyć sobie na niniejszej mapie, która pochodzi z dokumentacji A W S-a. Jak widzisz, główne skupiska regionów mieszczą się na zachodnim i wschodnim wybrzeżu U S A, w Europie, a także mamy kilka regionów w Chinach. Zwróć też uwagę na to, że cały czas powstają nowe regiony. Jeśli chodzi o strefy dostępności, to należy wspomnieć, że mamy osiemdziesiąt jeden stref dostępności na chwilę nagrywania tego wideo i każda strefa dostępności to jest tak naprawdę niezależne data center, które w szczególności posada, posiada niezależne zasilanie, niezależne chłodzenie, e, osobną ochronę, a także redundantne połączenia, czy to z internetem, czy też z innymi, e, data center w ramach poszczególnego regionu A W S-a. To, co jest bardzo istotne, to fakt, że strefy dostępności są połączone ze sobą wysokoprzepustowymi łączami o niskiej latencji. Mówimy tutaj o latencji jednocyfrowej, czyli poniżej dziesięciu milisekund. Ruch między A Z-kami jest szyfrowany, więc nie ma tutaj potrzeby, aby dodatkowo szyfrować tego ruchu, e, który przepływa między A Z-kami. E, I co jest istotne, to fakt, że ta wydajność sieci, którą A W S oferuje, pozwala na synchroniczną replikację na przykład baz danych, czy też innych aplikacji, które takiej replikacji wymagają. E, Zarówno region, jak i poszczególne strefy dostępności są swego rodzaju kontenerami, które zapobiegają awarii. Jeżeli w mało prawdopodobnym scenariuszu, ale jeżeli by się tak zdarzyło, że pojedynczy data center, e, w jakiś sposób padnie i zostanie odłączony od internetu bądź od zasilania, to nie ma to absolutnie żadnego wpływu na pozostałe, e, strefy dostępności w danym regionie. E, Podobnie w przypadku awarii całego regionu, co jest bardzo nieprawdopodobne, nie ma to wpływu na pozostałe regiony A W S-a na świecie. I na koniec odpowiedzmy sobie jeszcze pytanie, jak wybrać region. Otóż jest kilka wskazówek, e, które pomogą Ci wybrać region odpowiedni dla Ciebie. Przede wszystkim jest to kwestia lokalizacji Twoich klientów. Im bliżej Twoich klientów wybierzesz region, tym mniejszą będą doświadczać oni latencję związaną z, z korzystaniem z Twoich usług. Drugim aspektem, który trzeba wziąć pod uwagę, jest kwestia dostępności usług. Nie w każdym regionie wszystkie usługi A W S-a są dostępne. Regiony, które zazwyczaj są już dłużej na rynku, mają większą paletę usług, które są dostępne do wykorzystania w danym regionie. Przed dokonaniem wyboru sprawdź więc w dokumentacji A W S-a, czy, y, usługi, które potrzebujesz, są dostępne w danym regionie. I trzeci aspekt, czyli ilość wymaganych stref dostępności. To, co należy podkreślić w A W S-ie, to fakt, że każdy region w A W S-ie posiada przynajmniej dwie strefy dostępności.
Jednak do niektórych scenariuszy, szczególnie takich związanych z bardzo wysoką dostępnością, jak również kwestie compliance'u mogą tutaj wchodzić w grę, czasami wymagana jest większa ilość stref dostępności. W takiej sytuacji kieruj się raczej w stronę regionów, w których masz więcej niż dwie strefy dostępności. Jeżeli natomiast nie chcesz poświęcać dużo czasu na wybór regionu, ponieważ dopiero się uczysz A W S-a i nie robi ci to dużej różnicy, po prostu wybierz region E U West jeden, czyli Irlandię, ponieważ masz tam dostępne praktycznie wszystkie usługi, jak również ilość stref dostępności jest na zadowalającym poziomie. I to wszystko w tym odcinku. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, klikając na czerwony przycisk poniżej, aby nie przegapić kolejnych treści, które będę publikował. I do zobaczenia!